Ciekawe, jak zaprezentują się tym razem zielonogórzanie, szczególnie Andrzej Huszcza. Piąty, szósty wyścig zawodów. Jankowski, Huszcza, Łabęcki, Szymkowiak. Co najlepiej. Jarosław Szymkowiak chyba pójdzie po zewnętrznej, tak, zamknie tam wszystkich zawodników. Adam Łabęcki walczy z Andrzejem Huszczą o drugą pozycję. Andrzej Huszcza na trzeciej pozycji, drugi Adam Łabęcki. Stawkę zamyka dość niespodziewanie Roman Jankowski, ale teraz atakuje po zewnętrznej. Roman Jankowski po zewnętrznej, czy wyjdzie na trzecią pozycję? Odparł ten atak Andrzej Huszcza, prowadzi Jarosław Szymkowiak, drugi Łabęcki, trzeci Huszcza. No i e, na pewno atakować będzie Roman Jankowski, choć stracił dystans do Andrzeja Huszczy, e, kapitan i jeżdżący trener Leszczyńskiej Unii. Jarosław Szymkowiak na czele, znakomity start. Bardzo dobrze tam pojechał na pierwszym łuku taktycznie, drugi Adam Łabęcki jakby zbliżał się do Jarosława Szymkowiaka. Zawodnicy kończą trzecie okrążenie, nic się nie zmienia, zanosi się na zwycięstwo w tym wyścigu pary zielonogórskiej cztery do dwóch. Jarosław Szymkowiak, Adam Łabęcki, Andrzej Huszcza, równe różnice pomiędzy zawodnikami, choć teraz jeszcze walczy cały czas Roman Jankowski. No nie przystało temu zawodnikowi, który w tym sezonie tak znakomicie się spisuje, przyjechać jako ostatni. Zwycięża Jarosław Szymkowiak, dwa punkty, Adam Pawliczka.